W poprzednim odcinku. To jest nasz gość.
Cholera, wszystko naraz. Zboże.
Skup zamknięta, wjeżdża tir jeden za drugim.
Teraz te chwasty, których nie da się wyplenić.
Rolnicy rzucili się na nasze opryski jak na świeże bułeczki.
Szef ci kazał mnie śledzić?
Kilku cwaniaczków zwietrzyło interes i targają techniczne zboże z Ukrainy.
Tylko proszę cię, na razie nic nie mów komendantowi, dobra?
Jedź do tego pilota na lotnisko i rozlicz się z nim.
Do zobaczenia, panie ładny.
Zostawiłem ci mały upominek, tam gdzie zawsze.
Chyba nie byłem z panem umówiony.
Ja to się umawiam tylko z dupeczkami. <laughs>
Bardzo zabawne. Proszę stąd wyjść.
Zaraz. Szef chce z tobą porozmawiać w sprawie zboża z Ukrainy, co go tam zwozisz do brata, do firmy.
Możecie mnie w dupę pocałować. Myślicie, że się was boję? Znam sędziów, prokuratorów.
Ja też znam sędziów, prokuratorów, bo nas często skazywali. <laughs> Dawaj, dajesz, wstajesz. Wstajesz.
I co z tymi chwastami?
Wreszcie znalazłem oprysk, który na nie działa, ale jest cholernie drogi. Jadę dokupić go.
I tylko jeden działa?
Tak, spieszę się, bo za chwilę może go zabraknąć.
Hmm. Trochę to podejrzane.
Kowalczyk, masz coś na tego Carlosa? Wiesz, gdzie jest?
No, chodzę, pytam, rozglądam się, ale na razie nic nie mam.
To szybciej się rozglądaj.
Dobra, jak tylko coś będę miał, to daję znać.
Okej.
Czego wierzgasz? Śmierdzielu mały. Siadaj dupę.
Macie przyjebane.
A żebyś wiedział, że mamy. Bo nie możemy nigdzie zboża sprzedać. Przez takich jak ty rolnicy wpadają w długi i bankrutują.
W dupie ich mam.
A to nieładnie. Teger. Tarcza diamentowa. Do szybkiego cięcia kamienia, granitu, płytki ceramicznej, gresu I nieuczciwych polityków.
Myślisz, że mnie przestraszysz? A jak tym głupim rolnikom nie pasuje, to niech wpieprzają po dziesięć bochenków chleba dziennie, to może przerobią to, co chcieli sprzedać.
Świetny pomysł. Polityk zawsze potrafi rozwiązać problem, który sam stworzył. Chłopaki, przynieście trochę pieczywa panu senatorowi.
Bo praktycznie to ja jestem prawą ręką Carlosa.
Wow, ekstra, nie wiedziałyśmy o tym.
Hmm. A już wiecie? Hmm? W ogóle mógłbym powiedzieć wam osobiście, czym się zajmujemy, ale nie mogę, bo to są nielegalne rzeczy.
My lubimy niegrzecznych chłopców.
<laughs>
O. Teraz pan senator zeżre cały ten chleb i pomoże rolnikom.
Sami to żryjcie.
Mydło.
Wy wszyscy już jesteście martwi.
Żryj!
Bardzo ładnie. Przypilnujcie, żeby zjadł to wszystko, ja idę zadzwonić.
Tak jest, szefie.
No żryj!
Cześć. Mam dwa poważne tematy, musimy to obgadać. Spotkajmy się gdzieś na mieście.
Dobra, za godzinę na parkingu.
Dobra, historia numer cztery. Kiedyś na dyskotece rozwaliłem czterech kolesi. Jedną ręką, jedną ręką, bo w drugiej trzymałem drinka. A, dobre, co?
Co wy tu robicie?
Rozmawiamy sobie.
Przyjechaliśmy tu pomagać. Bierzcie się za jakąś robotę, cokolwiek. Nie wiem, w pole i chwasty wyrywać.
Oczywiście, wujek. Chodź, dziewczyno. Wujek się wkurzył.
Panowie, litości.
Za mamusię. Za kurde tatusia.
Już nie mogę, brzuch mnie boli.
Musisz wszystko zeżreć.
Ja nie wiedziałem, że ty taki łasuch jesteś. W takim tempie to ty wpierdolisz całą przyczepę zboża w tydzień.
Muszę do kibla.
Dziewczyny! Dziew... Dziewczyny, czemu mi nie pomagacie?
Zmęczyłyśmy się myciem ciągnika. A poza tym, ile kosztowały twoje paznokcie?
Moje mi rosną za darmo.
A nasze kilka stów.
A, jesteście. Uff.
Dobra, chodź, ubierzemy się i pomożemy mu.
No i sobie miejsce wybrał.
Co to jest?
Taka jedna firma. Sprawdź, czy nie mają czegoś za uszami. Mam przeczucie, że szykuje jakiś gruby szwindel na rynku oprysków.
No skąd to wiesz?
No, powiedzmy, że mam wieloletnie doświadczenie w nie do końca legalnych interesach.
Dobra, sprawdzę.
Jeszcze jedno. Chłopaki przesłuchują senatora, co robił te wały z ukraińskim zbożem.
Porwaliście senatora? Gdzie on jest?
Twojego brata na gospodarstwie.
Czy was do reszty pojebało?
Spokojnie, nic mu nie będzie. A jak rozwiążemy tę sprawę, to to będzie nasza polisa ubezpieczeniowa.
Teraz to już naprawdę odwaliliście.
Dziewczyny, bardzo ładnie. Bardzo ładnie pracujcie dalej. Ja się idę rozejrzeć po gospodarstwie. Bardzo ładnie pracujecie. No. Ała! O. O. Jo! Ja pierdzielę, ale ciężkie frisbee. Kurczę, wiedziałem, że ludzie na wsi mają parę w łapach, ale nie wiedziałem, że aż tak. Dzie- dziewczyny! Będzie rzucane frisbee, uwaga!
Ty zobacz, tyle czasu Sokrates się nie odzywa. Na pewno coś mu się stało.
Słuchaj, nie wygląda to zbyt dobrze, ale miejmy nadzieję, że nic mu nie jest.
Jezu, jak boli!
Zamknij mordę! My tutaj rozmawiamy.
<laughs> Słuchaj, on tam chyba siedzi z godzinę.
Dajcie mi Papier!
Już daję. Rumiankowy, drobnoziarnisty.
Kowalczyk!
Co jest?
Jak mi nie powiesz, o czym gadałeś z Carlosem, to cię zawieszam.
Pytam się, która godzina.
Okej. Jesteś zawieszony. Na dole oddasz odznakę i broń. Masz czterdzieści osiem godzin, żeby się z tego wytłumaczyć. Potem zgłaszam sprawę do Biura Kontroli Policji.
Gadaj wszystko, co wiesz o tym zbożu, albo zaraz idziemy do sąsiada, który ma problem ze sprzedażą mleka.
Dobra, powiem. Tylko już mnie nie katujcie. Zgłosił się do mnie taki przedsiębiorca z Ukrainy, że jest dobry biznes do zrobienia, że ma ogromną ilość zboża technicznego i nie ma co z tym zrobić. Ja miałem tylko z- załatwić papiery i, i miejsce składowania, a potem sprzedawaliśmy to jako zboże spożywcze dla największych koncernów. Pchaliśmy też sporo do Afryki i na Bałkany.
Słuchaj, sprawdź mi tą firmę, kto za nią stoi i czy nie robili żadnych wałów.
Jak mnie wypieprzą, to ty mi będziesz kredyt spłacał.
Dzięki.
O, to tutaj siedzi nasz gagatek od zboża.
Nie gniewasz się, że go tu przyprowadziliśmy?
Nie, brat mi wszystko wyjaśnił.
Gdybym ja tego nie zrobił, to zrobił to ktoś inny.
Daruj sobie. Myślisz, że rolników można tak traktować? Bo jakoś sobie poradzą? Zawsze sobie radziliśmy, bo nie mieliśmy innego wyjścia. Ale czasy się zmieniły. Teraz nie kupujemy już łopat w G S-ie i nie mamy dwóch krów i półtora hektara kartofli. Teraz rolnictwo to dobrze prosperujące przedsiębiorstwo z kredytami, biznesplanem, inwestycjami i konkurowaniem z zagranicznymi gigantami. Zresztą w wielu dziedzinach już dawno wyprzedziliśmy Zachód. A wy, pazerne świnie, tylko kombinujecie, jak się wzbogacić czyjąś krzywdą.
Hu, hu, Uuu. Nie ruszają mnie te górnolotne, gównowarte frazesy.
Nie przejmuj się, chłopaki to załatwią.
Posiedzę dwa dni w więzieniu i mnie puszczą.
Nie wiem, ile posiedzisz w więzieniu, ale wiem, ile posiedzisz na staraczu, jak dostaniesz do wypicia trzydzieści litrów mleka.
Tylko spróbuj, a was zniszczę.
Halo?
Znalazłem informację o tej firmie. Niby wszystko jest legalne, ale dyrektorem jest gość, który ma kartotekę większą niż Pablo Escobar. Zaraz ci podeślę.
Dobra, no, dobra, dzięki.
Gdzie oni są? Jeszcze Carlos nie odbiera, no. Halo? Halo?
Cholera, wiedziałem, że o czymś zapomniałem. Mydło, zadzwoń do mojej dziewczyny, powiedz, że jestem w sanatorium albo że policja mnie zwinęła, cokolwiek. Nie chcę mi się z nią gadać.
Okej.
Kurwa, co wy mu zrobiliście?
Nic. Pan senator pomaga nam w rozwiązaniu problemu ze zbytem zboża. A za chwilę zabierze się za uzdrowienie polskiego mleczarstwa.
Zasłużył. Carlos, chodź pogadać. Słuchaj, dowiedziałem się wszystkiego o tej firmie. To jest polska filia chińskiego koncernu zajmującego się produkcją pestycydów i oprysków. Ale najciekawszy jest pan dyrektor. Wielokrotnie oskarżony o zlecenia pobić, oszustwa, szantaże, wyprowadzanie pieniędzy ze spółek i parę innych ciekawych rzeczy.
No zaraz, ja chyba znam tego gościa. Miałem z nim kiedyś na pieńku. Ty uważaj na niego, to niebezpieczny typ.
Policji mnie zawiesili, to już mi wszystko jedno.
Jak będziesz potrzebował pomocy, to dzwoń.
Okej.
No i co? Nic nie węszą w sprawie wybuchu na lotnisku?
Opłacamy kretów w policji. Absolutnie nic o nas nie mają. Pewnie skończy się jak zawsze, na wybuchu gazu i zamkną śledztwo. Przecież nie chcą popsuć sobie statystyk.
Idealnie. Ale musimy być gotowi na każdy scenariusz.
Rozumiem.
Prędki. Pilnuj tego Kowalczyka, bo on chyba nie wie, w co się pakuje.
Okay.
Dziewczyny! Osobiście się trochę nad tym znam i uważam, że świetnie się spisałyście. Dobra, to teraz umyjcie sobie te delikatne dłonie i bierzemy się dalej do roboty. Na wsi nie ma czasu na odpoczynek. No. I plum. Plum. I plum.
Bardzo nam się podoba taka praca, to jest lepsze niż fitness.
Tak, tak, bo wiesz co? Bo można połączyć przyjemne z pożytecznym. Dobra, dziewczyny, mamy jeszcze małą robótkę, taką smarownicę będziemy brać i gospodarz nam zlecił jeszcze robotę, a potem mamy fajrant. I zabieram was na sushi. Na sushi! Yy, jecie sushi? Jecie? Dobra, ja też jem. Bo, a, tylko że najbliższy jest sto kilometrów stąd. Jedziecie ze mną?
Z tobą nawet na koniec świata.
Ja, ja mam z wami identycznie. Identycznie, chodźcie. Kurczę.
Dzień dobry, dyrektorze. Jestem z internetowej telewizji rolniczej i chciałem zapytać o wasz najnowszy oprysk.
A, dziękuję bardzo. To jest nasz rewolucyjny produkt, który wychodzi naprzeciw oczekiwaniom najbardziej wymagających rolników. No, muszę przyznać, że jestem usatysfakcjonowany wynikami badań oraz bardzo, bardzo pozytywnymi opiniami w internecie.
Mam nadzieję, że w tej pięknej historii nie będzie wątków, do których nas pan przyzwyczaił, czyli pobicia, haracze, wymuszenia, łamanie prawa.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Masz zajebać tego pismaka.
Jakiego pismaka? Przecież to jest pies.
Gówno mnie to obchodzi.
Siema! Ciężka praca na wsi.
Pan dyrektor nie autoryzuje tego wywiadu.